Cześć, witamy Was dzisiaj z województwa kujawsko-pomorskiego. Miejsce nietypowe, opuszczone szklarnie, królestwo sadzonek. Przechodzimy do tematu. Wszędzie tutaj hodowano różne kwiatki. Miliony zgniłych roślinek, jak widzicie, i miliony doniczek. Wszędzie doniczki, wszędzie roślinki. Zachował się jeszcze system nawadniania. Jak widzicie, zawory, rury i wszędzie zraszacze, jak widzicie. Miliony doniczek, miliony uschniętych roślinek, tysiące zraszaczy. Wygląda to może monotonnie. Tutaj akurat czerwieni się od czerwonych doniczek, ale robi to wrażenie swoim ogromem i ilością. Tu jeszcze jakiś taki olbrzymi zbiornik na wodę. Tu mamy jakąś ciekawą część tego obiektu. Doniczek jest mnóstwo, ale co mamy tutaj? Tu chyba sterowano całym nawodnieniem, bo mamy tutaj gigantyczny taki zbiornik, zawory. Tu coś było majsterkowane, jak widać. Tutaj taki fajny opryskiwacz plecakowy. Tu chyba mamy jakieś coś z prądem, rozdzielnia. A to jest wszystko jest, widać, że zdemolowane. Tutaj mamy taki antyczny regał stary z PRL-u, jak widzicie. Tu zaś mamy rower. O kurczę. Tu jeszcze mamy jakieś maszyny.
A w pomieszczeniu socjalnym mamy lodówkę, zobaczcie. Mikrofalówka, czajniczek. A jak pójdziemy tam dalej, to nawet jeszcze jest pralka i umywalki. I kolejne połacie uschniętych roślinek i doniczek oczywiście. O, jakieś przełączniki. O, zablokowany. Zablokowany. Przejdziemy sobie przez takie zaplecze do części biurowej. Dewastacja bardzo silna, ale parę rzeczy jest oprócz biurek, szafek. Tu wrak komputera. Tu kolejny wrak komputera. Zobaczcie, rowerek kolejny. A na rowerku jeszcze taka maskotka śmieszna. Wszystko porozwalane. Biurka, fotele, grzejnik, fotel prezesa, jak widać. Cała szafka dokumentów. Nie będziemy robić zbliżenia na te dokumenty, aby nie zdradzać lokalizacji tego miejsca. A tu pracownicy biurowi mieli swój kącik socjalny. Proszę bardzo, jeszcze jakie kieliszki, szklanki. Teraz a w tych szafkach coś tam jest. No, kieliszki. Też jakieś śmieci. Lodówka fajna. Ale syf. Mamy też doniczki ceramiczne w różnych kolorach. A na koniec chyba największy rarytas tego obiektu. Opuszczone samochody. Tu mamy Forda Mondeo. O, nawet silnik jest.
Mamy Volvo. Można sobie otworzyć. A, wszystko zdemolowane. Ale zobaczcie, siedzenia skórzane normalnie. I jeszcze Renault Clio mamy. Silnik przeczesany, ale jest. Wejść można, zobaczcie. A, rajdowy taki. Zobaczcie. A tutaj prawdziwa perełka. Amerykański van. Chrysler albo Dodge. Dodge. Zobaczcie, jak to wnętrze jest kapitalnie zachowane. Chyba najlepiej zachowane auto ze wszystkich tutaj. Gałka od biegów przy kierownicy, jak to w Ameryce. Ale pojemne auto. I to by było na tyle z dzisiejszej wyprawy. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, to wpadajcie czasem na nasz kanał. Zobaczcie też inne nasze filmy. I do następnego. Cześć!